Jak tam słychać? Dzień dobry Państwu. Przedmiotem dzisiejszego postępowania jest zakup energii elektrycznej na potrzeby Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim. Kwota przeznaczona na realizację przedmiotu zamówienia w planie finansowym wynosi brutto 435 986 zł i 88 groszy. 435 986 zł i 88 groszy. Do wyznaczonego terminu wpłynęło 5 ofert i rozpoczynamy otwieranie poszczególnych kopert z ofertami. Oferta numer 1. Eniga Edward Zdrojek, Słupsk. Łączna cena oferty brutto wynosi 321 030 zł. 321 030 zł. Żadnych innych. Tylko cena jest. Dobrze. Dobrze. Jedynka. Oferta numer 2. Elektra Spółka Akcyjna Warszawa. Kwota, łączna cena brutto oferty 326 786 zł 40 groszy. 326 786 zł 40 groszy. To jest oferta druga. Oferta numer 3. Po prostu Energia Spółka Akcyjna Warszawa. Łączna cena oferty brutto wynosi 331 325 zł i 10 groszy. 331 325 zł i 10 groszy brutto. Oferta numer 4. Firma TRMEW Obrót Spółka Akcyjna Warszawa. Łączna cena oferty brutto wynosi 340 070 zł 40 groszy. 340 070 zł 40 groszy. I oferta numer 5. Entrade Spółka z o.o. Miawczyce. Też pod Warszawą chyba. I łączna cena oferty brutto wynosi 386 121 zł i 60 groszy. 386 121 zł i 60 groszy. O wynikach postępowania powiadomimy Państwa w odpowiednim, po sprawdzeniu wszystkich dokumentów. Także dziękuję bardzo.